Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i znów mamy event expa, więc trzeba tutaj podziałać dość mocno. Mam nadzieję, że się uda wbić sporo poziomu. Oczywiście całego nie wbijemy, bo mamy 476 i 400 milionów, ale tak z 400 baniek by było miło tutaj gdzieś zobaczyć więcej, ale wiem, że to będzie mega, mega ciężkie. Na pewno musimy się pozbyć jakichś butów, których nie mamy, więc tu już jest delikatny problem, więc po prostu wrzućmy może pasek do toalety, chociaż stop. Najpierw zobaczmy, czy czasem nie jesteśmy pełni. Nie jesteśmy pełni, więc wrzućmy ten pasek. Aha, zdejmij przedmiot. Więc zróbmy tak. To tak, to tak i już będziemy mieć jedno miejsce wolne. To jest dla Magusia, ale minus 41, więc do wyrzucenia. Tu mamy coś do rozmontowania nawet. Nie wiedziałem, że coś nam się tutaj urodziło <clears throat> do rozmontowanka. Mamy też klejnocik 1364. Czy to jest sens podmieniać na czapkę? Tego nie wiem. Tego nie wiem. No niby mamy podobne tutaj przeważnie takie klejnoty, ale no już powinniśmy dostawać klejnoty powyżej 1400, więc ten 1300 po prostu poleci gdzieś do jakiegoś naszego pachołka. I na razie widzę 1058 najsłabszy klejnot. Na razie 1058. I to chyba będzie najgorszy klejnot. No, jednak nie. Tutaj Kunegunda na bucikach miała troszkę gorszy, więc witamy nowy klejnocik na obuwiu Kunegundy. I czas odebrać kolejny klejnot. Pyk. I znowu pomarańczowy. Tym razem średni. No powiedzmy, że spoko, 1260. No więc teraz najgorszy że klejnot jest tutaj. Na pewno, więc możemy sobie podmienić od razu. No i spoko. 375 tysięcy, więc na pewno możemy sobie kupić te klepsyderki, bo jest event przecież na klepsydry. Dodatkowo mamy właśnie piaski czasu, sterylne sedesy, PD, Kowala, epiki i epiki od hazardzisty, więc być może coś nam się uda nawet dzisiaj wygrać. To by było spoko. Także przechodzimy do podstawowych czynności, nakarmienie pupili 3 razy, więc od razu lecimy z tym, nie śpimy. 23 miliony z misji się na pewno nam przydadzą. Tutaj karmimy lisorożca na 174 i rasłońca mamy 26 karmionek jeszcze do liska, więc jeszcze rasłońca na siódemkę możemy od razu karmić. Tutaj chraporożec na 60, tutaj ogniolot na 143 i koniks na 104. Dzisiaj ogień, dosyć ciężki przeciwnik na początek, więc wypuśćmy mrok. Przegraliśmy. <clears throat> No cóż, bywa i tak. Ośmiogłowa hydra 21%. No, zbliżamy się powolutku do ubijania tej hyderki. Mam nadzieję, że niedługo pojawi się tutaj dziewięciogłowa hydra na W40. To by było dosyć sympatyczne. No i dobra, skoro mamy pupila ogarniętego, to idziemy na wydarzenie gildyjne. 12 biletów. Na razie mamy top 3 raczej pewne. Zostało, jak widać, ile tu zostało? 1 dzień, 22 godziny, więc raczej powinniśmy <clears throat> tutaj sobie to miejsce trzecie utrzymać. Na razie jeszcze powalczymy o jakieś dla nas nagrody. Dobra, jeszcze coś się udało wygrać. Ten zając nam dał 3 grzybki, więc to jest spoko. Tutaj jeszcze 5 biletów. No <clears throat> to psisko jest no dość trudne, ale jeszcze daliśmy radę. No i tu już raczej się zatrzymamy, a jednak nie. No to dzisiaj jeszcze postaram się tego szkaradnego demona jakimś cudem pokonać. Mam nadzieję, że się uda, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Także to mamy zrobione. Walki za PD mamy zrobione, bo zrobiłem sobie wcześniej. No i spoko, lecimy tutaj z misjami. Mam nadzieję, że trafimy naprawdę dużo, dużo fajnych, takich maśnych misji, gdzie będziemy tylko mlaskać ze szczęścia i dostawać właśnie takie właśnie misje piękne, jak 10 minut za 9 milionów expa. Oby więcej takich. Tu kolejna czerwona, tym razem dwójeczka, tu jeszcze odłamki z niej wpadły, więc sympatycznie. No tu niestety misje na golda się trafiły, no ale czasem też tak musimy sobie wybrać. Dobra, także tutaj bierzemy to. Kolejna misja jest w ten sposób wybierana. No i jeszcze przy okazji, jak już robię sobie awkę, to mogę nakreślić wynik spotkania Sampdoria-Juventus, jaki przewiduję. No bo oczywiście ten mecz odbędzie się w sobotę o godzinie 18. Więc wydaje mi się, że tutaj Juventus powinien sobie poradzić, mimo że nadal ma duże, duże problemy z kadrą, jeśli chodzi o kontuzję.
Ale Sampdoria na razie jest w dość kiepskiej formie, więc myślę, że tutaj raczej powinno być dość gładko do zera, 2-0 takie dla Juve, żeby tutaj bez stresu nie stresować się właśnie przed Ligą Mistrzów, no bo to też będzie na pewno dość ważne spotkanie, rewanż w Lidze Mistrzów, więc tutaj na pewno nie będą jakieś fajerwerków jakichś nie będzie w tym meczu, więc w sumie może nawet lekko przesadziłem z tym 2-0. Takie 1-0 bym powiedział standardowe w tym sezonie by było chyba optymalne i oby tak było, żeby te 3 punkty po prostu siadły i żeby tutaj nie stracić żadnego zawodnika przed Ligą Mistrzów, bo to też by było dosyć kiepskie. Tym bardziej, że w Lidze Mistrzów, jak pamiętamy, w pierwszym meczu padł wynik 1-1, a teraz już bramki na wyjeździe się nie liczą, więc musimy walczyć po prostu o zwycięstwo. Siódemka za 9 milionów expa brzmi dumnie, więc fantastycznie i od razu tracimy taką straszną misję dostajemy. Chociaż nie wiem, czy tą dychę nie było lepiej wziąć. No ale już trudno, wzięliśmy piątkę. Jakoś przeżyjemy. Dobra, 100 milionów już wpadło, a my jesteśmy dopiero na drugim pasku. No, z tymi 400 milionami to troszkę chyba przesadziłem. No ale jak będzie około 300, to będę zadowolony. Będę na pewno zadowolony. Nie wiem, czy tą piątkę, czy tą siódemkę, szczerze mówiąc. Może tą siódemkę mimo wszystko. No dobra, no to lecimy dalej z kolejną siódemką. Na razie tutaj nie dostajemy itemów. To też jest dobre, bo nie mamy za dużo miejsca, więc jeszcze chciałbym coś wygrać u hazardzisty, a nie chciałbym sprzedawać itemów, no bo jednak troszkę szkoda by było tutaj posprzedawać te itemy, które tutaj już no, czekają dość długo na wiedźmę. No a wiedźma już za tydzień, więc doczeka się w końcu nasz wojownik tutaj pustego plecaka. 1 600 000 za dwójkę myślę, że będzie dobre. I tutaj dycha. No i doczeka się w końcu pustego plecaka wojownik, ale też fajnie by było coś sprzedać w międzyczasie.
A co z tego będzie, no to zobaczymy, no bo ostatnio wiedźma tutaj, jak widać, jest niezbyt łaskawa. Czapek to ja nie pamiętam, kiedy tu czapki były u wiedźmy. Pierścionki właściwie tak samo, naszyjniki też bardzo, bardzo dawno temu. Amulety jeszcze dalej chyba. Więc to wszystko, co ja tu mam, to nie było, no podejrzewam, że z 2 tygodnie tych itemów tutaj nie było u wiedźmy. Jedynie co, no to jakieś bronie, buty, klaty, a reszta musimy poczekać niestety, aż w końcu coś się odblokuje. Więc dobra, lecimy dalej. Trzeci pasek przed nami, kolejne fajne misje w miarę sympatyczne wpadają. Kolejne jedzonka też wpadają, więc to też jest spoko, bo im więcej tych jedzonek będziemy mieć, tym więcej będziemy mogli korzystać podczas eventu petów, który też będzie za tydzień, więc naprawdę bardzo mnie cieszy fakt, że dostajemy sporo tych jedzonek. Tutaj na pewno siódemkę będziemy brać i jest broń. Broń za milion, ale to jest delikatny problem, bo nie mamy już miejsca. Jedno miejsce to jest problem. Na szczęście już nie mamy do dzisiaj do wykopania żadnego klejnotu, no więc chociaż tyle nam odejdzie, że dopiero jutro będzie klejnocik, więc jak jutro będzie klejnocik, to ja już się czegoś na pewno do tego czasu pozbędę. Więc tak to wygląda. Tutaj dycha za 6,5 i musimy teraz trafić dwójkę. Niestety same piątki się trafiły, więc nie poszaleliśmy. Nie poszaleliśmy. Tutaj musimy wziąć dwójeczkę, tak mi się wydaje. Tutaj siódemka. No i ostatnia dycha. Jest dwa. I oby teraz jakaś piąteczka fajna. Jest dwójka. Dobra, zaryzykuję tą dwójką. Wiem, że może się to zemścić. No i się zemściło, ale przynajmniej 5 za 7 jest, także nie będę strasznie narzekał. Najważniejsze jest to, że zrobiliśmy całą mawkę. Możemy dodać jedną siłkę i wiecie co? Stwierdziłem, że wrócimy sobie mimo wszystko troszkę do wytrzymałości. Chciałbym tej wytrzymałości tutaj dobić, powiedzmy tak do chociaż 17 tysięcy. Na razie mi 22 tysiące siły wystarczy. Lecimy w wytrzymałość, siłę, to my sobie tutaj nadgonimy spokojnie, bez problemu. Także lecimy w wytrzymkę przynajmniej do 17 tysięcy. Także mam nadzieję, że będzie w miarę fajnie i sympatycznie. Przy okazji też dobrze by było, gdybyśmy zresetowali tutaj menadżera areny.
bo przeskoczyliśmy na kolejne E. Nawet nie wiedziałem, że tak ładnie się ułożyło. No i zanim tutaj menadżer areny nam się uzbiera, to możemy skoczyć do hazardzisty i zobaczyć, czy wygramy jakieś epiki. Przy okazji wczoraj zacząłem budować kopalnię złota na poziom 40. Możemy jeszcze 12 milionów sobie klepnąć. In Your Face dzisiaj wbił poziom, więc brakuje mu już tylko dwóch poziomów do 500. I na pewno, raczej na pewno on jako pierwszy tutaj na tym serwerze będzie miał ten 500 poziom. Najbliżej jego tutaj chyba Netratox 490, chociaż nie, tutaj jeszcze Berserker Zwerk 491, ale to jest jednak zbyt duża strata. No a jeszcze widzę, że Mac Miss Gilly jest na poziomie 492, ale wydaje mi się, że In Your Face raczej niezagrożony zdobędzie ten 500 poziom jako pierwszy. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się prezentować dalej. Na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawie. Dobra, wracamy do kości. W pierwszym rzucie nic ciekawego. W drugim chcą dać nam drewno. To dość dużo drewna, ale mamy tutaj jedną kostkę z epikiem i ja pójdę w to. Mam nadzieję, że coś ciekawego dostaniemy. Niestety nie. Ale powalczymy jeszcze. Jeszcze mamy parę rzutów. Na pewno 500 odłamków jest bardzo fajne. Tutaj niestety żadnego epika. No tu musimy iść czysto w epiki, bo już epiki nam się kończą. A dobrze by było trochę tych epików tutaj nadrobić, żeby mieć na plakaty, bo jeśli chodzi o aurę, no to nie przewiduję tutaj sukcesów przez jakiś najbliższy czas. Mamy w rzucie już epicki przedmiot. Ciekawe, czy będzie epicka broń. Nie ma epickiej broni, może to i lepiej. Mamy klatę. Klata jest no, kiepska. Także musimy się pozbyć, powiedzmy, tej broni i tą klatę sobie zostawić. Gdyby to był pasek, pierścionek albo talizman, to by było wszystko idealnie, bo bym sobie po prostu podmienił tutaj na wieszak epika. A tak, niestety musieliśmy się pozbyć jednego itemku. Czy ja chcę ryzykować? Myślę, że weźmiemy klepsydry. Nie będziemy szukać po prostu na siłę tych epików. Tutaj były dwa, ale nie trafił się trzeci. Tutaj również. No i na koniec może chociaż 10 klepsydr. Niestety nie. Więc dość kiepsko. Dość kiepsko, jeśli chodzi o epiki dzisiaj. Tylko jeden z kości. Tutaj możemy sobie kliknąć maksy.
Niech nam się to ładnie tutaj zbiera. Tutaj będzie 10, tu już nie ma 10 tysięcy na siedzisku VIP, ale zaraz to naprawimy. Przekąski na 10 tysięcy wpadły, no to teraz potwory. Dobra, już kliknijmy tutaj też toalety, żeby nam się tutaj czas mniej więcej zgadzał. Zaraz będziemy mieć na potworach 10 tysięcy, więc powinno być wszystko przyjemnie. 9, 9, 9, 0. Jeszcze tylko 10, 8. Dobra, w takim razie zobaczmy, czy coś jeszcze mamy do zrobienia. Tu nic, tutaj oczywiście klikamy do oporu, żeby mieć 10 tysięcy. No i teraz zostanie tylko toaleta, ale to za moment rozmontowania. Tylko dwa zrobione, jeszcze 13, ale dzisiaj na pewno tego nie zrobimy. Jeśli chodzi o gabinet, no to też już wszystko. Jeśli chodzi o pupile, no to za 2 minutki mamy kolejną walkę, więc pewnie poczekamy na nią, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. Pupil gildyjny kliknięty, wydarzenie kliknięte i jeszcze za 12 minut będziemy mieć próbę na szkaradnego demona. Mam nadzieję, że się powiedzie, bo to zawsze 3 grzybki do przodu i jeszcze bilecik, więc to by było bardzo miłe. A jeszcze koło przed nami, zapomniałem o kole, także lecimy na koło, może tutaj jeszcze coś wpadnie. 15 milionów, pierścionek na rozmontowanie, więc spoko. Kolejne 15 milionów, jakiś pasek, też fajny na rozmontowanie, więc dobrze, dobrze. Kolejny pasek. No ten już nie jest taki fajny na rozmontowanie, więc go po prostu sprzedamy. Klata. No sporo itemów leci. Przynajmniej niektóre są na rozmontowanie, więc to jest ok. To jest ok. Jeszcze 3 grzybki. No i spoko. Jeszcze 3 statystyki wytrzymałość wpadają. I jest bardzo, bardzo dobrze i przyjemnie. Zobaczmy, czy toaleta już będzie na 10 tysięcy. Jest, więc fantastycznie. Także chyba wszystko mamy zrobione. Tak, za 45 sekund mamy walkę pupili. No i jeszcze tutaj pozdrawiamy. Mamy kodzik hellevator podkreślnik 22 na 25 dodatkowych kluczy do wydarzenia, więc wpiszmy od razu sobie, wykorzystajmy.
Bo później pewnie zapomnę. Hellevator podkreślnik 22. Od razu Wam pokażę, że to jest działa. Kupon pomyślnie wprowadzony, 25 kart kluczy. I wchodzimy, no bo trzeba je wykorzystać od razu. Oczywiście, jak zwykle musimy zrobić jakąś czynność na postaci, żeby to się tutaj zrestartowało. Nie chce się zrestartować. Niedobrze. No to powiedzmy, że co byśmy tu zrobili jeszcze, żeby to zadziałało. Zrobimy sobie walkę pupili po prostu. A co? Wygramy walkę pupili. Teraz powinno już być, no nie ma 25, no to trzeba się przelogować i teraz już jest 25 na 15 i 3 grzybki wpadają. I zobaczymy, czy uda się jeszcze kogoś pokonać. Pokonany 268, 269, 270 również. Odyniec postawił opór, ale jeszcze mamy trochę szans, żeby go pokonać. 75 milionów pokonany, dobra. 272 pokój. No tu już będzie ciężko, ale jeszcze pokonany. Te trzy cytryny by nam się przydały, więc fajnie, że udało się pokonać. No i tu raczej będzie blok. No dokładnie. Wzburzony tłum nas na razie pokonał. No i tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i subika. To bardzo ważne, o subiku pamiętajcie, bo ponad 70% osób, które mnie oglądają, nie mają tego suba, więc klikajcie tutaj szybciutko w ten przycisk czerwony, niech on się zrobi szary. A w tym odcinku to tyle, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i na razie.